Elo, elo, ja jestem Michał B S, a dzisiaj odbierzemy sobie o te big boxy z poprzedniego sezonu. Mam ich czternaście, no bo dzisiaj wyszły nowe gadżety, dwa gadżety. Oczywiście jak wypadną, no to wiecie, to wtedy już jakby nie będzie, co nie? To wtedy już nie będziemy otwierać, jak wypadną. Także no co, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Teraz będę dość szybko walił, no bo po co mamy przyglądać się takimi... Dobra, pozostałe bonusy, pięknie, pięknie. Dobra, dwunasta, czyli zostało jedenaście jeszcze oprócz tej. Nic, nic, dalej nic, serio. Dobra, jeszcze raz. Nic, no nie. Może dwójka wypadnie, nie wiem, dobra. No, no nic, nie, nic. Ajajaj. Kolejna skrzynka, no nic. Kolejna skrzynka. No nic. Dobra, to widzę, że musimy sobie szybko zagrać meczyk na solo. Nawet jak przegramy, powinno to jest po prostu taki reset. Dlatego no. Dobra. No w ogóle mapa jest taka dobra na takiego, że na Spike'a też jest dobra, ale na takiego Daryla, bo przez to może zaatakować mocno. Dobra, dobra, nie, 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 bo ten Edgar może mnie skuć bardzo krótko. Mimo że mam duży damage, to i tak on wcześniej skuje, po prostu wiecie. Ma dość mały, ale jak szybko będzie bił z bliska, nie macie szans. Dobra, nie, nie, nie. No i cóż, Tara nas pokonała, no ale, no ale cóż, co zrobimy? Dobra, poprzedni sezon, no i ostatnie sześć już w ogóle po połowie już jesteśmy. Dobra, dalej nic, dalej nie, no nie ma, nie no. Ja jak tego supercela tyle zbierałem te skrzynki, w sumie już szybko otwieram, wiem, że nic nie wypadnie. Dobra, ostatni big box. Dobra, no może. Nic, serio nic, serio. Ojeju. Przynajmniej dostałem, wiecie, trochę golda, te dwa tysiące golda. No to za gold sobie kupię, nie? Ale ciekawe, czy się szansa na gadżet. Chyba nic się nie zwiększyła, ale na legendarnego się zwiększyła. Także no co, kupujemy dwa gadżety. Bo nie chcę też, chcę mieć wszystkie. Mroczne wsparcie też mamy.
No i co wam powiem. No tego już nie będę otwierał tych, bo teraz chcę cały karnet tymi dozbierać, także no jeszcze będzie chyba sześć gadżetów po dwa dni. W ogóle sprawdźmy, czy już mogę jakiś jeszcze gadżet. Nie. No bo teraz po dwa dni będą w jeden dzień dwa gadżety, czyli za trzy dni już będzie osiem. No i czyli mi nie starczy golda. Ale w sumie, bo w tym sezonie chcę wbić dwadzieścia pięć tysięcy, będzie mega box i big box, także no. No dobra, trochę się już rozgadam. Także to by było na tyle w tym odcinku.